Cześć, z tej strony Sunri i witam was ponownie w Assassin's Creed 2. Zostały nam jeszcze dwie zabawy do wygrania, zanim dostaniemy chyba złotą maskę. Znaczy mówię chyba, w sensie, że nie wiem, czy na pewno są to dwie, czy jedna. Chyba że gdy w momencie, w którym wyszedłem z gry, anulowało zadanie i trzeba będzie od nowa zrobić te, które już wygrałem. To by było niefajne.
There he is! Laju!
Ach, przyczepił się. Zaraz zobaczymy, czy będę musiał robić je od nowa.
Who's next? Step right up. Try for the best time.
Chyba nie.
Welcome, benvenuti, to test yourselves with a game of speed and endurance. Many challenges lie in your path. The game is simple, but finishing it, near impossible. Start when you're ready. The first contestant to beat the course record is one step closer to the golden mask.
Dotrzyj na metę i pobij czas najlepszego przeciwnika. No, tego nie robiliśmy. Biegniemy. Tylko ludzie już włażą mi pod nogi. O, szykuje się skakanie po skrzyniach. Oj, no to chyba po zawodach. No teraz to na pewno. Ale nie ma co się poddawać. Jeszcze 10 punktów. Wątpię, żebym nadrobił aż taką stratę. No stary. Okej, odbiłem ten punkt. Ale w sumie spróbujmy jeszcze raz. Okej. Tym razem postaram się, żeby się udało. W tym momencie schrzaniłem. Więc trzeba uważać.
Okej. No i no stary, czemu to zrobiłeś? Czemu spadłeś? Ech, tak się chyba nie uda. Jeszcze 7 punktów. Fuck. Wszystko zależy od tego, jak będą rozstawione. 4. No, 3 punkty w 10 sekund. Niska szansa, no. Jednego zabrakło. Fuck. Dosyć irytująca misja, nie powiem. Spotkamy się, jak ją zrobię. Teraz się udało z zapasem pół minuty.
The winner! You've proven yourself the fastest and strongest in Venezia! You are now one step closer to the grand prize!
Ty pochlebco. Obserwują nas templariusze. Czy to ostatnie wyzwanie, czy też już maska?
Step right up and join the fight! Benvenute lottatori! The game is simple. There's only one rule: no weapons!
Wyzwanie.
Fight until you are the last man left standing. Will it be you or two? Who will win the Golden Mask?
Dobra, będziemy się lać po mordach. Fight Club.
Contender!
Dawaj na ring. Słabiak. Bez broni, ale i tak go zabiłem. A przynajmniej połamałem. O, to już mocniejszy delikwent. Ale wciąż za słabe.
Do we have another challenger?
No tak, w zbroi, stary, no chyba trochę cię pogięło. Ale asasyn ma pięści ze stali.
Stronzo! <laughs> Looks like this one thinks himself some kind of campione. Go on, Dante. Show him how sadly mistaken he is.
O, ty nie dał się złapać. Co on taki... Kontra poszła.
Is there nobody else to challenge our man in the ring? Do we have a winner? Ah, we have combatants!
So that's how it's going to be, eh?
Serio?
Where do you think you're going?
Ale to też na pięści? Mogę to tak zrobić. A wow.
Let go of me!
No i teraz kilka kopniaków na orzeźwienie.
Get to your positions like you were taught! Remember your training, men!
A, on piachem sypie.
Soon there won't be enough of you left to bury!
Dziwne. Chyba mogę już używać tutaj broni. Ajajaj, karamba.
Signore e signori, the games of Carnevale have come to a glorious conclusion. Come see our winner claim his golden mask.
Our winner has proven himself the fleetest of foot, the strongest of champions, the wisest strategist, and clearly a favorite of the ladies. With 4 games won lealmente, the winner of the Golden Mask is... <laughs> The winner of the Golden Mask is Dante Moro!
Oszustwo.
Congratulations. We'll see you this evening.
I co zrobimy w związku z tym? Zabijemy go i odbierzemy maskę? Być może. Za chwilę się dowiemy.
I'm sorry, Ezio. We could not have known Silvio would cheat as he did.
You should have.
Sister! You told us to let you know if we saw that rotten culo who stole the golden mask! He's on his way to the Doge's party!
I will go. I can catch him before he arrives and take back the mask.
How? By killing the poor Stronzo?
Yes. You know what's at stake.
No. If you kill him, they'll cancel the party. And Marco will retreat back into his palazzo. We'll have wasted our time again. Steal the mask instead. Quietly.
My girls can help. They're already on their way to the party, all along the route. They can help you distract him while you acquire the mask.
Va bene. I can do that.
Coraz mniej podoba mi się ten koleś, nie pamiętam, jak on się nazywa. Ten w długich czarnych włosach. Chodźmy ukraść tę maskę. Zdobyłem najlepsze bronie po to, żeby kraść, zamiast zabijać. Jeszcze się utopię. Chyba widziałem nasz cel.
What's my melody? Not your life!
We don't need this kind of help. Carania.
Czy muszę cokolwiek mówić? Cokolwiek. To nie wymaga komentarza.
Bring our man a flagon of wine, for he has
Zejdź mi z drogi.
No, please! I am
Ups, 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 ups. No i znajdzie mnie. Shit, fuck. Shit, fuck. Zostaw mnie tu, Łajza.
Agreed.
Pomóżcie mi.
Okej. O to chodziło. Też to tak dziwnie wygląda.
We've still sweet wine and flesh that's sweeter still.
Two have man in sand.
Dobra, mamy maskę.
Come, good gentlemen.
Spadajmy stąd.
Such unbelievable prices I have for you, stimati clienti.
Idziemy na imprezę. No nieźle. Nikt nie pozna tego stroju asasyna. Ani tej parszywej gęby. Co jest następnym celem?
Buonasera, signore.
You made it. Marco is on a boat just offshore. He's set to make a speech in a few minutes. Use my girls until then. Move with them to stay out of sight.
Dobra. O! Tak się tu dostał.
Find him.
I zaczyna się polowanie na nas. Mam wytrzymać chyba minutę niezauważony. Do momentu, aż tu podejdą, będzie ok. Ups, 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 sorry, ja... No i po mnie.
Hold on. So, that would be our man.
O!
Better
Panie mi pomogą.
This could be fun.
Jestem bezpieczny. Stańmy sobie gdzieś w rogu i przeczekajmy. O, ukryjemy się za drzewem.
Ciao, ragazzo. You deserve a break.
A ten to skąd się tu wziął?
Ciao, bello.
Odejdźmy stąd. Kurczę, coraz więcej tych żołnierzy.
Signore e signori, I present to you the beloved Doge of Venezia.
I nasz cel.
Benvenuti! Welcome, my friends, to the grandest social event of the season. At peace or at war, in times of prosperity or paucity, Venezia will always have Carnival!
Merda. He's not leaving the boat. I will have to swim out there.
I wouldn't try it. You'll be spotted right away.
Then I'll fight my way out there.
Wait!
Tonight, we celebrate what makes us great.
Już to go zastrzelę.
How bright our lights shine over the world.
Headshot.
No. It's too soon. I'm not ready.
We rarely are. Che la morte non sia crudele. Requiescat in pace.
Jeszcze w tej śmiesznej masce. Brońcie mnie, dziewczyny.
Honestly, my brother embarrasses himself with this display.
You have no right to speak.
O, nie wiedziałem, że na to da się wejść.
He's the Doge.
He is Doge in name only, and it's Venetian money he spends. There are larger things at stake, and you know it.
Ups.
Marco was the one chosen to lead. Your father may have thought he'd never amount to much, may have foisted his political ambitions on you. But that doesn't matter now, does it? Given where things stand.
I never wanted to be Doge.
Then it seems you have succeeded wildly.
Power is more than wealth. Does my brother truly believe he was chosen for any reason other than his riches?
He was chosen for his wisdom and leadership.
And this is what he does with such wisdom. Offer a light show. He hides away in the palazzo while the city comes apart at the seams. And then he thinks some expensive explosions will make people forget all their problems.
The people love spectacle. It's human nature. You'll see.
Nie wiem, czyja to była rozmowa. No to wam mówić, żebym wrócił. Dobra. Koniec uciekania.
I swear. I've only just returned from the coast.
Koniec uciekania. Czas stawić im czoła. Gdzie z tym młotem?
Spare me. I've not harmed any. Mercy.
Tamten zaczął się modlić.
Spare me, please! Don't do it! I swear, I've only just returned from the coast.
Uciekajcie. Dobra. Jesteśmy incognito, chodźmy do punktu. Mam nadzieję, że nie oddaliłem się zbyt daleko. Ups. A jednak wszystko jest w porządku.
Beautifully done!
Che spettacolo! Che spettacolo!
A true hero!
You must be exhausted. Come, relax.
Ah, the savior of Venezia! What can I say? Perhaps it was wrong of me to doubt so readily. Now, we'll see where all the pieces fall.
Enough of that now. You've worked hard, my son. I feel your tired body in need of comfort and succor.
But I have such aches and pains, sister. I may need a great deal of comfort and succor.
Oh, that can be arranged. Girls!
Niestety pominęli miłe sceny. Przenosimy się do 10. sekwencji. Cokolwiek miałoby to znaczyć. Ale wielka ta Wenecja.
Ezio, Ezio! Ser Antonio wishes to speak with you.
Grazie for the message.
No dobrze, to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Hej!